A ta Franca co robi w moim ogródku?
Jesteśmy w związku.
W czym? Chyba w drodze na oddział niewyjaśnionych przypadków do psychiatryka.
Dziewczyno, czemu jesteś taka niemiła? Ja widzę twoje prawdziwe kolory.
No nie wiem, sobie ściany pomaluj tymi kolorami, nie wiem, nie interesuje mnie to.
No uważaj, księżniczko, bo zaraz zmienię ton.
To zmień. Zdaje mi się, że najniższy ton twojego głosu został już wykorzystany i bardziej męsko już nie będzie.
Zaraz zacznę do ciebie mówić w ten sposób, w który ty do mnie mówisz.
Ty chyba sam sobie tego nie wyobrażasz.
Może się wytłumaczysz za swoje zachowanie?
Winny się zawsze tłumaczy.
No ale ty jesteś winna.
No i widzisz, sam przez chwilę nawet w to zwątpiłeś. Ty chciałeś ze mną grać w swoją grę, a nawet nie znasz do niej podstaw? Knockout na starcie, kolego.
Jedyne co robisz, to siedzisz i jesteś niemiła.
Wypraszam sobie, czasami stoję.
Czy ty zdajesz sobie sprawę z tego, jak ja jestem atrakcyjny?
Jedyną atrakcyjną rzeczą w tobie jest to, że się mnie boisz.
Jesteś nienormalna, nie boję się ciebie przecież.
Nie no, pokrzycz sobie jeszcze spokojnie, mamy czas. Dzieci potrzebują wyrzucić swoje emocje, których nie rozumieją.
Denerwujesz mnie.
O nie! To byłabym ja, gdyby mnie to obchodziło.
Ty dla każdego mężczyzny jesteś taka niemiła?
Chłopcze, po pierwsze, czy ty nazwałeś się mężczyzną? Jestem taka tylko wtedy, gdy ktoś jest parapetem, a nie człowiekiem.
Przepraszam bardzo.
Przeprosiny przyjęte.